Cześć! W dzisiejszym odcinku Gier ze śmietnika ląduje tytuł wyjątkowy, nawet jak na standardy kartoflanych produkcji. Big Rigs Over the Road Racing to aktualnie najgorzej oceniana gra w historii i nic nie wskazuje na to, by w najbliższym czasie ten stan rzeczy miał się zmienić. Grę wydaliło studio Stellar Stone w dwa tysiące trzecim roku jako produkcję napakowaną akcją, pościgami, blokadami drogowymi i ciągnącymi się tysiącami mil autostradami. Słowem, wszystkim, co miłośnik hot dogów z benzyniaka i załatwiania się pod naczepą może sobie wymarzyć. A przynajmniej tak głosiło pudełko. Co z tego wyszło? Zobaczmy. Oto Big Rigs Over the Road Racing. Film zawiera wulgaryzmy i tak dalej. Wbrew szumnym zapowiedziom tytuł nie posiada absolutnie żadnej fabuły i wrzuca nas bez choćby skromnego intro prosto do menu głównego. Nie ma tu kampanii ani nic w tym stylu, więc po zmianie ustawień wbijam do gry, wybierając pierwsze z brzegu auto i trasę. To, co pierwsze rzuca się w oczy, to interfejs wykonany z niesamowitą wręcz dbałością o szczegóły. Prędkościomierz w prawym dolnym rogu jest w oryginalnym rozmiarze i zajmuje prawie pół ekranu. Pokazuje prędkość analogowo, a pod spodem cyfrowo, więc jak już złapie cię policja z okładki, to nie będzie pierdolenia, że panie władzo, za szybko jechałem, bo nie patrzyłem na licznik. Tu nie da się na niego nie patrzeć, gra jest tylko dodatkiem do licznika. Co znajduje się na samym dole, nie mam pojęcia. Może przejechane kilometry, punkty karne, przeciążenia, w sumie gówno mnie to interesuje. W lewym górnym rogu mamy zaś licznik czasu i okrążeń. I też nie wiem po co, bo okrążenie zawsze jest tylko jedno. W tym barachle nie ma dosłownie ani jednego elementu, który działałby tak jak powinien, więc nawet timery wystają poza tabelę. Chyba jako w jedynej grze znanej ludzkości. Czerwono-zielony pasek wskazuje, ile checkpointów przejechaliśmy, a ile zostało do końca, no i jest jeszcze logo Ultranav. Czym jest Ultranav? To kolejne pytanie, na które chyba nigdy nie poznamy odpowiedzi. Jeśli wiesz, napisz w komentarzu, ja pod tą nazwą znalazłem tylko armatora z Chile. Na głównym ekranie wyświetlają się enigmatyczne zielone liczby. Z początku nie byłem pewny, co oznaczają, ale teraz już wiem, to współrzędne na mapie kosmosu. Ale o tym za moment. Stajemy na linii startu obok współtowarzysza niedoli i ruszamy w bój. Tu pierwsze miłe zaskoczenie. Słyszałem plotki, że druga ciężarówka po prostu stoi na starcie i ni chuja nie ma zamiaru się ścigać, a ona jedzie. Co prawda wygląda to tak, jakby prowadziła ją niewidoma rodząca kobieta bez prawa jazdy, grająca w międzyczasie kolanem na drumli, ale z całą pewnością toczy się konsekwentnie do przodu. Sam nie wiem czemu, bo koła się nie kręcą, ale chyba nie można mieć wszystkiego. Fakt, że ta kupa złomu porusza się po trasie, niczego jednak nie zmienia, bo metr przed metą staje w miejscu i odmawia dalszej współpracy.
Zanim w ogóle wsiądziesz do jednej z czterech dostępnych ciężarówek, musisz zadać sobie jedno zajebiście ważne pytanie.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
To nie jest tytuł dla przegrywów i jedyną opcją jest wygrana.
Porażka i ucieczka to nie moje słownictwo. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Nawet gdybyś chciał, to w wyścigu nie przegrasz, bo nie ma takiej możliwości.
Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Nie oznacza to jednak, że do mety łatwo jest dojechać. Sterowanie to najwyższa półka arcysiermięgi. Pojazd porusza się gorzej niż czterdziestoletni wózek sklepowy w albańskich delikatesach załadowany toną żwiru dla kapibary. Niezwykle łatwo wypaść z zakrętu i rozbić gablotę o jeden z fotorealistycznych budynków. Nie no, kurwa, żartuję, nikt nie zadbał o detekcję kolizji, więc przejeżdżamy przez wszystkie dostępne obiekty niczym duch Areczka z Dziad Transu. Szczerze mówiąc, nawet mnie to nie zdziwiło, wszak obcuję z najgorszą grą świata. Śmiesznie robi się dopiero wtedy, gdy na naszej drodze staje most. Co jest, kurwa? W sumie logiczne, most także jest duchem i lewituje w najlepsze, czekając na budowlany Ragnarok. Pewnie zauważyliście, że zaskakująco łatwo wjechać pod największą nawet górę. To fakt, Big Rigsa nie imają się prawa fizyki, no może poza skręcaniem. I nawet najwyższe wzniesienie nie stanowi najmniejszej przeszkody. Ba, pod górę jedzie się nawet szybciej niż z góry, ale i tak nie tak szybko jak na demonicznym wstecznym. Tu jest dopiero hardcore. Jadąc w tył przerdzewiałemu dieslowi puszczają wszelkie hamulce. Nie dość, że rozpędza się wielokrotnie szybciej niż podczas jazdy do przodu, to może pruć nawet z prędkością światła, a nawet znacznie ją przekroczyć. Co gdy dotrzemy do końca mapy? Absolutnie nic. Spadamy w limbo, jedziemy do gwiazd i tylko zielone cyferki nawigacji umożliwiają nam powrót z galaktyki Męczywora. Chciałem sprawdzić, gdzie jest kres tego uniwersum i czy uda mi się skoczyć w nadprzestrzeń. Ciężarówka nie tylko rozpędza się szybciej do tyłu niż do przodu, ale w ogóle przyspiesza coraz bardziej i tak w nieskończoność. Po kilku minutach wskazówka prędkościomierza zamieniła się w wirnik helikoptera. W pewnym momencie zaburzyłem cykl dobowy, a w okolicach czterech milionów mil na godzinę zaczęła rozdzierać się osnowa wszechświata. Przy osiemnastu milionach mil zmienił się dźwięk silnika. Maszyna zaczęła brać olej, wypaliła całą ropę i zaczęła zasysać do baku czteropak harnasia leżący w schowku. Miałem trochę łyse opony, więc przy stu milionach mil na godzinę dałem sobie spokój z szarżowaniem i zacząłem hamować. Tu ujawnił się kolejny ciekawy fakt. Jadąc do przodu musimy wytracić prędkość przy hamowaniu, ale jadąc na wstecznym stajemy w miejscu natychmiast nawet przy stu milionach mil na godzinę. Nie znam się na fizyce, ale taka czynność prawdopodobnie powoduje przeciążenia rzędu od cholery G, a neurony kierowcy nagrzane do piętnastu tysięcy stopni Celsjusza powinny opuścić jego pusty łeb i wbić się z impetem w odbytnicę. Przypuszczam, że od tego zaczęły się prace nad Big Rigs Over the Road Racing.
Jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, no cóż, jest koszmarnie. Trasy są brzydkie i pozbawione detali, budynki, a raczej tekstury budynków to poziom jeszcze sprzed zaborów. Oświetlenie wygląda fatalnie, a pomarańczowy blask z checkpointu prześwituje nawet przez góry. Niektóre obiekty pozbawione są tekstur, a wszystko pozbawione jest polotu i klasy. Dźwięk to już inna forma skupienia. Tu Stellar Stone popłynął po całości. Nie ma żadnego podkładu, a jedyne co słyszymy to odgłosy silnika i hamowania. Jadąc powoli jeszcze da się to znieść, ale przy wyższych prędkościach od tego badziewia może rozboleć głowa. Szczególnie jadąc w tył, gdzie gra odtwarza po prostu coraz szybciej zapętlony odgłos jednostki napędowej. Odgłosy hamowania brzmią z kolei jak drapanie pazurami po tablicy. Postanowiłem zrobić ultra mega combo i połączyć te dwa dźwięki w całość. Ale jazgot był taki, że pies sąsiada zaczął tłuc ogonem w kaloryfer, a emerytki z osiedla przez miesiąc żegnały się na mój widok. Jeśli chodzi o różnorodność tras i ciężarówek, to jest, mówiąc delikatnie, chujowo. Auta są cztery, jeździ się nimi dokładnie tak samo, więc wybieramy to, które podoba nam się najbardziej. Ja na przykład gardziłem wszystkimi w jednakowym stopniu. Trasy, na których toczymy te jakże jednostronne boje, są cztery. Choć tak naprawdę pięć. Ale najbliższe prawdy jest stwierdzenie, że trzy. Możecie teraz pomyśleć, co na Odyna pierdoli ten dziad z YouTube'a. Już wyjaśniam. Do wyboru jest pięć tras, z czego ostatnia nie działa i gra kraszuje się do pulpitu. Z pozostałych czterech mamy dwie wersje tej samej trasy i dwie całkiem inne, a wszystkie i tak wyglądają podobnie. Przyszedł czas na aspekt, o którym można by napisać pracę doktorską, a nie jedynie akapit do filmu. Wszelakie bugi i glitche. Jest to tak potężny i złożony temat, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Gra na przestrzeni dwudziestu trzech lat była wielokrotnie łatana i poprawiana i nic, kurwa, kompletnie nic to nie dało. Niektóre glitche działają w odrobinę inny sposób niż przed patchem, a każdy gracz losuje przy instalacji spersonalizowany zestaw błędów, który będzie mu towarzyszył podczas rozgrywki. Kiedyś ciężarówka przeciwnika stała na starcie i nie ruszała. Teraz jedzie, choć nie do końca.
Great success.
Ja doświadczałem dwóch różnych gier na tym samym pececie. To, co widzicie w tle, to monitor ultra-wide, na którym udało mi się odpalić Big Rigsa na w miarę przyzwoitym poziomie. A to dla porównania telewizor, którego używam zazwyczaj do nagrywania gameplayu. A takie rzeczy z kolei dzieją się, gdy chcę zagrać w wyższej rozdzielczości. Mniej lub bardziej irytujących idiotyzmów jest masa. Prędkościomierz pokazuje ujemną prędkość na wstecznym. Ciekawe, czy licznik się cofa, a spalona ropa wraca z powrotem do baku. Chyba stąd się biorą te trzydziestoletnie Passaty z przebiegiem sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Niemiec jechał w tył, jak sprzedawał. Kilka miesięcy temu gra pojawiła się na Steamie i po obejrzeniu trailera dałbym sobie rękę uciąć, że wreszcie wyjdzie w przyzwoitym, połatanym stanie.
Wiesz co?
Im teraz kurwa nie miał ręki.
Nie dość, że wyglądała jak to, co widzicie w tle, to wyszła z dziwnym launcherem, który przypominał bardziej piracki instalator sprzed dwudziestu lat. Mógłbym powiedzieć, co powinni zrobić twórcy tego badziewia, ale mam wrażenie, że to bardziej eksperyment społeczny niż gra. A może to wersja demonstracyjna czyśćca dla tirowców? Gdy święty Piotr trzy razy złapie jakiegoś na wyprzedzaniu innego tira na autostradzie z prędkością o centymetr na godzinę wyższą, sadza go przed Big Rigsem na tysiąc lat albo dopóki nie przegra jednego wyścigu. No kurwa, sam nie wiem, co miało na celu powstanie tego kloca. I jedyną zaletą tej produkcji to jej długość. Gry na jedynym dostępnym poziomie trudności nie trzeba przechodzić wcale. A nawet gdybyś chciał, to i tak nie ma kampanii fabularnej. To tyle na dzisiaj. Jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, subskrypcję i szerokiej drogi.